Mała dziewczynka w jasnej sukience, w lakierkach. Sukienka w kwiaty. Bardzo zadbana, wyprasowana, czyściutka. Mama prasowała ją prawie pół godziny. Dziewczynka stoi na scenie. Kurtyna jest zasłonięta, bordowa, z grubego materiału, cała zakurzona. Dziewczynka stoi, patrzy na swoje lakierki, jest cała zdenerwowana, kolana jej drżą, ma spłycony oddech, ręce jej się pocą. Ogólnie tam jest bardzo gorąco. Czuje pot na plecach i, i słyszy nagle głos swojej mamy. Nie denerwuj się, wszystko będzie dobrze, nie denerwuj się, nie bądź zdenerwowana. Pamiętaj o tym, nie denerwuj się. Nagle kurtyna się rozsuwa i dziewczynka widzi, na początku nic nie widzi. Oślepiają ją światła reflektorów, ale za sekundę, może dwie, zaczyna dostrzegać twarze ludzi. Jest ich naprawdę dużo. Ponad setka. Wszyscy są wpatrzeni w dziewczynkę, a ona stoi i czuje, jak drżą jej kolana i pocą jej się ręce. Miała powiedzieć wierszyk. I szuka w głowie tego pierwszego słowa. I słyszy szepty swojej mamy. Nie denerwuj się. Cześć. Jeśli jeszcze się nie znamy, to mam na imię Krystian i w tym momencie zajmuję się tworzeniem kursu, który w łatwy sposób pozwoli przeprowadzić przez zmianę. Na tym nagraniu porozmawiamy o tym, skąd się biorą emocje. Żyjemy i czujemy. Czujemy różne rzeczy. Możemy odczuwać pot na dłoniach, możemy odczuwać drżenie kolan, możemy odczuć spłycony oddech, ciepło na twarzy, możemy odczuć pulsujące skronie lub łomotanie w klatce piersiowej. Czujemy różne rzeczy. I na ogół, kiedy jesteśmy mali i wydarzy się jakaś sytuacja, która jest niecodzienna, wiążemy ją z emocją. Dajemy etykietę emocji. Biegnie dziecko, bawi się na podwórzu, jeździ na rowerku, przewraca się. Boli kolano. Dziecko płacze i podchodzi mama i mówi: boli, boli kolano, nie płacz. I dziecko dowiaduje się, co to jest ból, co to jest Uczucie bólu. Tak samo dziewczynka, która wychodzi na scenę, dowiaduje się, że te wszystkie uczucia, które jej towarzyszyły, były związane z emocją zdenerwowania. Nie wiem, czy macie jakieś traumatyczne przeżycia z wizytą dentysty. Mogło tak być. Przed pierwszą wizytą raczej dziecko nie czuje żadnego zdenerwowania, ale jeżeli ta wizyta skończyła się tym, iż bolały nas zęby i to, co robił dentysta, bolało, następnym razem czujemy strach. I nazywamy to strachem. Często rodzice pomagają nam w tym, nazywają: nie bój się dentysty. I wiemy, że to, co czujemy właśnie przed wizytą u dentysty, to jest strach. Mam jeszcze tutaj trzeci rysunek. Dziewczynka, która ma motyle w brzuchu. Ogólnie te wszystkie rysunki to są mojego autorstwa, a uważam, że nie jestem aż skrajnie kiepskim rysownikiem, ale też nie jestem dobrym. Oczywiście uważam, że jeżeli skończy się kurs, to będę znacznie lepszym rysownikiem. Dlaczego uważam, że jestem powyżej przeciętnej? Pomijając fakt, że dlatego, że chcę, żeby tak było, to mogę wymyślić powód, a bo tyle ludzi na świecie w ogóle nie rysuje, więc pewnie jestem gdzieś w tej drugiej połówce tych lepszych rysowników. To jest rozkład Gaussa i w momencie, kiedy zadałem to pytanie, dlaczego, mój umysł znalazł odpowiedź, w którą uwierzyłem, która wydała mi się nawet trochę logiczna. Dlaczego umysł tak działa? Porozmawiamy na jednym z kolejnych nagrań. Wróćmy do emocji. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Jedenastoletni chłopak w dżinsach i czerwonej flanelowej koszuli, w niebieskich kapciach wbiega po drewnianych schodach do swojego pokoju, które ma na poddaszu. Siada na łóżku, a za nim do pokoju wchodzi mama. W pokoju panuje półmrok. Jest jedno okno w dachu, przez które wpada bardzo miękkie, rozproszone światło. Chłopak jest przygarbiony, ręce ma oparte na kolanach, głowę spuszczoną w dół. Na policzkach ma łzy. Podchodzi do niego mama i się pyta, jak się czujesz? A chłopak stara się znaleźć odpowiedź na to pytanie.
Jesteśmy kiepscy w mówieniu o swoich emocjach. Jesteśmy kiepscy w nazywaniu tych emocji. Mężczyźni są wyjątkowo kiepscy. Stereotypowo, jeżeli się zapytać kobiety, jak się czuje, to mówi, a, jestem trochę skołowana, trochę ciekawa, ale z drugiej strony czuję trochę obaw. No, mam trochę entuzjazmu. A jeżeli się zapytać mężczyzny, no jak się czujesz? E? E? No. Stereotypy bywają ciekawe i o stereotypach porozmawiamy innym razem. Na koniec krótkie podsumowanie. Emocje to nic innego jak odczucia, nasze odczucia, nasze odczucia wewnętrzne. Kiedy się pojawiają? Pojawiają się wtedy, kiedy mamy do czynienia z jakąś wyjątkową sytuacją. Wówczas jakby nasz organizm zapamiętuje te ustawienia naszego odczucia jako jakąś emocję. Nadaje tym odczuciom jakąś etykietę i od tego czasu jesteśmy w stanie to nazywać. I na koniec jesteśmy kiepscy w mówieniu o emocjach, zwłaszcza mężczyźni, w nazywaniu emocji. Tutaj też mężczyźni są kiepscy, ale nazywa-, z nazywaniem emocji to już prawie każdy z nas ma problem. Wymienić emocje. No, dziesięć, piętnaście bym wymienił, ale do pięćdziesięciu już bym nie, nie dotarł. A emocji jest znacznie więcej. O tych rzeczach będziemy rozmawiać przy modelu komunikacji, że warto rozmawiać o emocjach. I na końcu y, jesteśmy kiepscy w rozpoznawaniu emocji. Jeżeli emocje nie są wyjątkowo silne, to jesteśmy naprawdę kiepscy w rozpoznawaniu emocji. Y, jeszcze teraz rodzi się pytanie, czyich emocji? Naszych czy czyichś? Y, jesteśmy lepsi w rozpoznawaniu czyichś emocji. Dlaczego? Bo żeby rozpoznać, co czuje inna osoba, musimy skupić na tych emocjach naszą uwagę. I przez to jesteśmy w tym lepsi, jesteśmy bardziej empatyczni. A jaki problem mamy z rozpoznawaniem własnych emocji? O tym porozmawiamy na następnym nagraniu. To co? Widzimy się.